Witam na kanale WM Foxtrott, dronem w ciekawe miejsca. Dzisiaj zabieram Was na Gran Canarię, trzecią co do wielkości wyspę archipelagu kanaryjskiego o powierzchni 1560 km², a konkretnie do turystycznej części Amadores w nadmorskiej gminie Mogan. Znajduje się tam m.in. atrakcyjnie usytuowany Hotel Gloria Palace Amadores. Jeśli film Wam się spodoba, zalajkujcie go. Zapraszam również do subskrybowania mojego kanału. Hotel Gloria Palace Amadores wkomponowany jest w masyw nadmorskiego klifu i wyróżnia się ciekawą, nowoczesną architekturą. Licowane naturalnym kamieniem budynki idealnie wtapiają się w skalne tarasy. Bajeczne widoki na ocean i zachody słońca podziwiać można z pięknie zaprojektowanych basenów Infinity. Na miejscu jest centrum spa z bogatą ofertą masaży, ze świetnym basenem thalasso wykorzystującym terapeutyczne właściwości morskiej wody. Dojazd pojazdów samochodowych do hotelu usytuowany jest w górnej części klifu i pozwala on praktycznie na dojazd w pobliże wejścia do holu ze znajdującą się w nim recepcją. Nierzadko gościom hotelowym, korzystającym z lobby baru lub załatwiającym sprawy w recepcji, czas umilają występy młodych artystów. Na tym samym poziomie, w bezpośredniej bliskości recepcji, znajduje się również lobby bar oraz szereg sklepików oferujących m.in. pamiątki, odzież, biżuterię, wyroby ze skóry, kosmetyki i artykuły drogeryjne. Jeden poziom niżej pod recepcją znajduje się obszerna sala z barem, w której wieczorami odbywa się tzw. showtime oraz dyskoteki. Jak już wspomniałem wcześniej, hotel dysponuje dwoma atrakcyjnie położonymi basenami Infinity z pięknymi widokami na ocean. Na terenie basenu wyodrębniono także miejsce dla nudystów.
Solo quieren oro negro, joyas y los minerales.
Korzystając z basenów, wczasowicze mogą spodziewać się tam różnych niespodzianek, takich jak na przykład pokaz mody. Goście hotelowi mogą również skorzystać z funkcjonującego w hotelu centrum thalasso, oferującego hydromasaże, fitness, saunę, łaźnię parową, bicze wodne, masaże, zabiegi na bazie czekolady i wina, manicure i pedicure. Przy basenach usytuowane są bary oferujące różnego rodzaju przekąski oraz bogaty asortyment napojów bezalkoholowych i alkoholowych. Jednak z prawdziwie bogatym wyborem dań można się spotkać dopiero w restauracji hotelowej.
Tranquila, mami, que me dice si tu papi te paga todos los biles. Estoy puesto pa' darte miles, pa' asegurarte que yo te puedo cuidar. Es que no quiero gastar ni un segundito más investigando tus perfiles. Escucha que te quiero aclarar, eres la única con la que quiero estar. Tranquila, mami, que me dice si nos vamos del club y te llevo pa'l PH pronto. Sé que me voy a enloquecer desde el mismito minuto que en mi cama yo te pongo en cuatro. Soy un tipo solitario, pasando casi toda la noche sin cariño, sin amor, sin sexo. Por eso hoy es necesario que vayamos a bellaquear y esta noche yo no te comparto. Tranquila, mami, que me dice si tu papi te paga todos los biles. Estoy puesto pa' darte miles, pa' asegurarte que yo te puedo cuidar. Es que no quiero gastar ni un segundito más investigando tus perfiles. Escucha que te quiero aclarar, eres la única con la que quiero estar. Tranquila, mami, que me dice si tu papi te paga todos los biles.
Piękne widoki na ocean i okolice można podziwiać nie tylko z basenów, ale także z balkonów, jakimi dysponuje każdy pokój hotelowy. Jest on wyposażony w indywidualnie sterowaną klimatyzację, łazienkę z prysznicem, WC, suszarkę, telewizję satelitarną, telefon, internet bezprzewodowy, zestaw do kawy i herbaty, balkon ze stolikiem, krzesełkami i dwoma łóżkami do opalania oraz sejf za opłatą 5 euro za czas pobytu.
Goście hotelowi często korzystają również z plaż Amadores i Porto Rico, udając się tam pieszo biegnącą wzdłuż wybrzeża piękną promenadą. Wejście na promenadę ułatwiają windy zjeżdżające do samej promenady z jedną przesiadką. Wychodząc z hotelu i kierując się promenadą w lewą stronę, można w krótkim czasie, bo w niespełna 10 minut, dotrzeć do plaży Porto Rico. Jest to przepiękny i niezwykle popularny kurort Gran Canarii, w którym można odpoczywać przez cały rok. Rajskie plaże, bajeczna pogoda, życzliwi mieszkańcy i wiele zakątków do zobaczenia sprawiają, że wczasowicze chętnie tutaj przyjeżdżają. Za parasol i dwa leżaki na plaży zapłacimy około 10 euro za dobę. Będąc w Porto Rico, można zarówno wybrać się na rejs katamaranem, jak i na ekscytujące safari czy wędrówkę po wyspie. Każdy znajdzie tu coś dla siebie. Blisko są sklepy oraz miejsca, w których uda się pysznie zjeść. Wychodząc z hotelu Gloria Palace Amadores i udając się w prawą stronę, docieramy po kilkunastu minutach do plaży Amadores. Jest to plaża o spokojnych wodach i niewielkich falach, ponieważ jest osłonięta przez dwie groble.
Sal de tu nido, paloma linda, anda y prueba tu volar.
Jej delikatne białe i złote piaski zapraszają do opalania się leżąc na leżakach lub unosząc się w kryształowej wodzie.
No tengas miedo, mi palomita, que nada te va a pasar.
Tutaj nie zezwala się ani na puszczanie muzyki, ani na granie w piłkę. Leżąc na leżakach można z tego miejsca podziwiać zachód słońca wolno chowającego się za sąsiednią wyspą Teneryfą.
Anda y prueba tus alas bonitas, sin que el temor te limite. Vuela, paloma, bien alto, mi vida, no dudes que siempre Ya amanecerá.
Uwagę zwraca również wybudowany na klifie przy plaży pięknie prezentujący się hotel Riu. Na koniec jedna informacja. Na niektórych zamieszczonych w filmie ujęciach można było zauważyć coś w rodzaju mgiełki powodującej nieostrość obrazu. Był to efekt występującego na wyspie w czasie naszego na niej pobytu zjawiska nazywanego kalibą.
Cree en tu fuerza, paloma linda, el cielo te va a cuidar.
Jest to zjawisko atmosferyczne związane z burzami piaskowymi występującymi nad strefą pustynną w Afryce Północnej, powodującymi unoszenie się pyłu lub piasku nad Oceanem Atlantyckim.
Cuando no salga el sol, paloma, tu propia luz te va a guiar. Anda y prueba tus alas bonitas, sin que el temor te limite. Vuela, paloma, tan libre como la vida, no dudes que siempre amanece, ya amanecerá.
Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny film będący relacją z dwóch wycieczek odbytych w czasie pobytu na Gran Canaria.
Paloma linda, paloma, paloma linda, paloma, paloma linda.